Elowina, z tej strony LOLKappi. Widzicie, dotrzymałem słowa i sobie zakupiłem Five Nights at Freddy's 2 i teraz bym powiedział, zaczynamy z filmikiem. Jeżeli wam się ten filmik spodoba i chcecie więcej takich filmików lub byście chcieli potem po tej części FNAF 3 na moim kanale, po prostu zostawcie subskrypcję. Jeszcze 5 subskrypcji brakuje do 100 subskrypcji, więc zasubskrybujcie po prostu. No i zaczynamy. Help wanted, dobra, coś tam, coś tam. Chcą dać nowe życie restauracji. Dobra, na środku. Dobra, kolu nie będę mutować. Siema, siema.
Hello? Hello, hello. Hello and welcome to your new summer job at the new and improved Freddy Fazbear's Pizza.
Witamy do twojego nowego letniego
I'm here to talk you through some of the things you can expect to see during your first week here and to help you get started.
pracy w Freddy Fazbear's Pizza. Tutaj pierwszy dzień. Wiecie co, ja to po prostu nie niepotrzebne to jest. Nie no. Nudzę się przez to tak robię tutaj. Jak coś, to ja się postaram zrobić 3 noce w tym odcinku. Będzie timelapsik jak coś z każdej nocy i moja reakcja, jak wygrałem. I będzie też surprise'ik w jednej z trzech BC2 dwóch dalszych nocy. Będzie fajny surprise z voice'em, nie? Czyli z głosem nagrywacza. W tym przypadku ja gadam, ale w drugiej albo w trzeciej nocy to ktoś inny będzie gadać. O, a poza tym tutaj jest easter egg. We FNAF 1 to widzieliście na obrazku tego PC, jak to nazwać? Aha, posterze Fazbear's Team. No to tam jak się nacisło na nos Freddy'ego, no to wtedy wydawało to taki odgłos fajny. A tutaj to jest po boku, po lewej, na nosie Toy Freddy'ego, tutaj. <laughs> Dobra. Chciałem wam tylko pokazać ten easter egg. Dobra, ciąg dalszy timelapsika.
Pierwsza ciekawa scena teraz. Raz tutaj Toy Chica i tutaj. Dobra. Tutaj będzie Chica. <laughs> Dobra. Nic mi się nie powinno teraz stać. <laughs> Dobra. To była krótka scenka, co się dzieje, jeśli jest w pobliżu ktoś. Dobra, wygrana jest pierwsza noc. I teraz bym powiedział, będzie voice change. Chyba, nie wiem. Zobaczymy. O, o. Mangiel tu jest. Dobra. Balloon Boy. Dobra. Jak myślicie, kto dostanie kolejny głos, a raczej kto po mnie będzie gadał do FNAFa? Kto będzie komentował po mnie? <laughs> Nie no. Tego gościa możecie znać z niektórych filmików z komentarzy, nie? Też serdecznie polecam wejść na jego kanał. Jak coś, będzie kanał w tym, w deskrypcji. Nie? No to powinno wam się spodobać to, co wam tam wstawię do description. Aha, jeśli zauważycie Foxy'ego tutaj na środku, no to musicie 10 sekund albo na niego świecić 10 sekund, albo 5 razy na niego latarką poświecić. To jest po prostu mój tip, jaki wam mogę dać, jeśli chcecie Foxy'ego pokonać.
Siema, z tej strony Lolel. I w tym odcinku kontynuuję jakąś noc. Zresztą grać praktycznie nie umiem. Co się nie idzie? Dobra, tak idzie. Pięknie. Udało mi się przeżyć. Łatwiejsze niż to jest niż Ultimate Custom Night, ale i tak jest trudne. Nie wiem, co się dzieje, czemu są dalej te dźwięki? To nie jest nie chyba. Ja za chwilę robi. Wpadajcie na mój kanał Lolel, jak mi jeszcze go nie zbanowali za robienie dobrego kontentu. Nie jestem fajny. Co trzeba zrobić, żeby się wakcyny O! Przecież on... A przecież mi chyba nie trzeba tam. Właśnie, nie trzeba było. Nie trzeba było.
Jak to nie trzeba było?
Normalnie.
On na maskę reagował, jak masz.
No i tak on nic nie robi.
No i zaraz będzie jumpscare.
Tak, on mi jumpscaruje.
Uważaj.
Ja nic nie mówię, ale mi się straszyła się.
Dobra, na środku. No, coś jest. Ale 5 AM jest.
Widzę. No coś cały czas w wentach skacze. Nie działa mi kamera. Nie kamera, tylko światło.
No, to trzeba krótko zaczekać. Teraz powinno działać. No bo jak to nie działa, no to wtedy ktoś się rusza tam.
No.
Nie, ważne, że na tych kamerach.
Ale ja tu ciągle tu nie mam w ogóle czasu, żeby odetchnąć. No fajnie, bo jakiś down tu cały czas w tym wencie stoi i cały czas na ten dźwięk. I chodzi po tych wentach jak down. O, dobra, to było trudne, ale przeszłem to.
O, dobra. Dobra, jak coś to nie był Lolel, to był po prostu SFNG Master. Polecam szczerze jego kanał. O, cutscena! Cutscena, dobra, dobra, dobra. Tutaj... Ajajaj. Tam... Ten sound jest troszeczkę straszny.
Dobra, mam nadzieję, że teraz <laughs> będzie normalnie noc trzecia. O! A ten se gra w Ultimate Custom Night. No dobra. Golden Freddy <laughs> go rozwalił. Foxy na pewno na środku jest. Czekajcie. Zniknie. Powinien zniknąć. Dobra, nie ma go. Please deposit 5 coins, nie no. To albo Foxy tam będzie z przodu, albo jakiś inny. Polecam wam spamić po prostu, jak Foxy tam stoi. I potem wejść krótko na kamerę. I założyć maskę. Dobra, poszedł sobie. Noce 4, 5 i 6 będą w kolejnym odcinku. A Custom Night, no i challenge, bo słyszałem, że tu są challenge, jak Cupcake Challenge na przykład. No to będą w live streamie. Noce 4, 5 i 6 możecie oczekiwać w normalnym odcinku. Dobra, tu, tu, pyk, pyk. Foxy znowu z przodu, nie no. Mu się to nie znudziło. Spadaj, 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 spadaj. Chyba sobie poszedł. No na pewno Bonnie jest tu w wentach.
Dobra, ktoś jest z przodu, to wiem. Poszedł sobie. Balloon Boy. Tam ktoś z przodu się poruszył. Wiedziałem, że on teraz pójdzie. Ja teraz mam fazę hiperkoncentracji jakąś, nie wiem dlaczego. Spamik, spamik, spamić, dobra, do kamerki. Foxy na pewno poszedł. A na pewno Chica tutaj będzie. Dobra, 4 AM. <laughs> Piąta w nocy, dwa paski baterii zużyłem, dwa mamy jeszcze, dobra. Z przodu albo Foxy będzie, albo ktoś inny. O, Freddy. Albo się poruszył, albo tam jest Foxy znowu. Dobra, jeśli chcecie więcej odcinków z tego FNAFa dwójki, to polecam zostawić subskrypcję na moim kanale. Jeśli dobijemy 100 subów, to będę już też planował nad jakimś eventem dla widzów. No i dobra, jak będzie 5 łapek w górę też, no to bym powiedział, będzie kolejny odcinek, czyli noce 4, 5, 6. Ja bym powiedział, żegnam się i do widzenia!